Mister Speaker, Mister Lech Wałęsa, Chairman of Solidarność.
Panie Przewodniczący Izby Reprezentantów, Panie Prezydencie, Szanowni członkowie obu izb Kongresu, Panie i Panowie,
Mister Speaker, Mister President, members of the Cabinet, distinguished members of the House and Senate.
my, naród.
We, the people.
Oto słowa, od których chcę zacząć moje przemówienie.
With these words, I wish to begin my address.
Nikomu na tej sali nie muszę przypominać, skąd one pochodzą.
I do not need to remind anyone here where these words come from.
Nie muszę też tłumaczyć, że ja, elektryk z Gdańska, też mam prawo się nimi powoływać.
And I do not need to explain that I, an electrician from Gdańsk, am also entitled to invoke them.
Pragnę, żeby wszyscy wiedzieli i pamiętali, że ideały, które legły u podstaw tej wspaniałej Republiki Amerykańskiej i które trwają w niej do dziś, żyją również w dalekiej Polsce.
I wish all of you to know and to keep in mind that the ideals which underlie this glorious American Republic and which are still alive here are also living in a faraway Poland.
Przez długie lata próbowano odciągnąć ją od ideałów. Polska nigdy się z tym nie pogodziła i dziś sięga po wolność, której, która jej się sprawiedliwie należy.
And although for many long years efforts were made to cut Poland off from these ideals, Poland held her ground and is now reaching for the freedom to which she is justly entitled.
Wraz z Polską tą drogą idą inne narody Europy Wschodniej.
Together with Poland, other nations of Eastern Europe are following this path.
Runął już mur, który był granicą wolności.
The wall that was separating people from freedom has collapsed.
Mam nadzieję, że narody świata już nigdy nie pozwolą na budowę takich murów.
And I hope that the nations of the world will never let it be rebuilt.